Od początku pandemii miasto Kraków podjęło bardzo aktywne działania zmierzające do wsparcia branż, które w sposób szczególny są zagrożone istniejącą sytuacją epidemiczną w kraju. Przede wszystkim chciałbym tutaj zwrócić uwagę, że została uruchomiona specjalna strona Jestem Aktywny, która już w tym momencie cieszy się ogromną popularnością z uwagi na to, że na tej stronie prezentują się ci przedsiębiorcy krakowscy, którzy pomimo trudnych warunków związanych z epidemią nadal prowadzą aktywną działalność gospodarczą i oferują różnego rodzaju usługi z różnych dziedzin na rzecz mieszkańców Krakowa. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do tego, ażeby z tej strony korzystać, ponieważ do tej pory mamy ponad trzydzieści tysięcy wejść na tą stronę, co pokazuje, jak bardzo jest to strona popularna i sprawdzająca się w dzisiejszych uwarunkowaniach. Ponadto chciałem zwrócić uwagę, że w sposób szczególny potraktowaliśmy branżę gastronomiczną, która, jak wiemy, no jest jedną chyba z najbardziej poszkodowanych w związku z trwającą pandemią. Tutaj mamy blisko trzysta pięćdziesiąt podmiotów, które prezentują się na tej stronie. I to jest również strona, która cieszy się ogromną popularnością. Zachęcam Państwa do tego, aby skorzystać z usług tych właśnie restauratorów, właścicieli różnego rodzaju obiektów gastronomicznych, bo tutaj spektrum, skala, jak gdyby jakość, również różnoraka kuchnia, która jest prezentowana, pokazuje nam, jak bogata to jest oferta i jak efektywnie może funkcjonować również w takich warunkach, jak jest, a poza tym korzystając jak gdyby z usług tych branż gastronomicznych, tej branży gastronomicznej, no, dokonujemy rzeczywistego wsparcia dla tych podmiotów, które są w sposób najbardziej poszkodowane przez trwającą pandemię. Chciałbym zwrócić uwagę, że na tej platformie, na tej stronie internetowej pierwszej, która mówi o przedsiębiorcach, którzy działają pomimo pandemii, to mamy już zarejestrowanych ponad siedemset osiemdziesiąt różnego rodzaju podmiotów, co wskazuje, jaka jest skala i jak duże jest zainteresowanie ze strony przedsiębiorców. Ponadto w naszym mieście uruchomiliśmy specjalną platformę internetową Pomoc dla biznesu, dla przedsiębiorców, gdzie zachęcamy zwłaszcza przedsiębiorców do tego, żeby wejść na tą stronę, ponieważ ona jest jak gdyby takim pierwszym sygnałem do zarejestrowania się, do umożliwienia zaprezentowania swojej aktywności gospodarczej, nowej formy tej aktywności gospodarczej uwzględniającej dzisiejsze realia i dzisiejszą rzeczywistość. I myślę, że to jest ze strony miasta autentyczne wsparcie i stworzenie pewnych warunków, które umożliwiają to, że miasto bardzo aktywnie próbuje uczestniczyć, mam nadzieję, z dobrym efektem dla przedsiębiorców w zakresie rozwiązania tych trudnych problemów, które są podyktowane istniejącą sytuacją epidemiczną w kraju.